Witajcie w kolejnym teście, ale zanim do niego przejdziemy, malutki rebus. To kochanka Picassa, wiem, niezbyt ładna. A to suwmiarka. Co wychodzi z połączenia? Jeśli wiecie już teraz, to napiszcie w komentarzu. Mowa oczywiście o hiszpańskim temperamencie i niemieckiej precyzji. Przed nami test Seata Leona drugiej generacji, który już na sam widok wywołuje emocje, a w wersji Cupra potrafi przyprawić o ciarki. Dzisiaj przyjrzę się wyposażeniu, dostępnym silnikom oraz kosztom eksploatacji, a Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, klikając w ten czerwony przycisk poniżej. Zaczynamy test. Leon drugiej generacji jest oparty na platformie PQ35, podobnie jak jego krewni, a jednocześnie najwięksi konkurenci na rynku, czyli Golf i Octavia. Był on jednak produkowany tylko w wersji hatchback o 5 drzwiach, a sedan stanowił osobny model Toledo. Z wyglądu Leon na pewno się wyróżniał. Zaokrąglona atrapa chłodnicy, przetłoczenie maski kontynuowane aż tutaj na zderzaku. Na pierwszy rzut oka możemy także nie zauważyć wycieraczek, które wkomponowane są w słupek. Niby fajny zabieg stylistyczny, niby też to wpływa na bezpieczeństwo pieszych, ale jeżeli nasypie sporo śniegu, to będzie on się nam tutaj zbierał, ponieważ wycieraczki pracują o ten sposób. Na pewno w Hiszpanii miało to lepsze zastosowanie. Z boku Leon wygląda naprawdę bardzo dobrze. Co jest warte uwagi, to klamka wkomponowana w drzwi. Nawet producent postarał się o tak ciekawie wyprofilowaną szybę. Z tyłu, moim zdaniem, trochę tego hiszpańskiego temperamentu nie widać. Ogólnie Leon produkowany był w latach 2005-2012, a w 2009 roku przeszedł lifting delikatny, w którym zmieniono na przykład zderzak. Teraz zobaczmy, jak jest w środku. W środku nie jest już tak pozytywnie jak na zewnątrz. Co prawda i tak jest ciekawiej niż na przykład w Golfie. W oczy rzuca się niesymetryczna konsola centralna w takim szarym kolorze. W naszym egzemplarzu znajdziemy tutaj pokrętła od podgrzewania foteli i uwierzcie mi, potrafią one naprawdę mocno przygrzać. Panel klimatyzacji oraz radio z dużym monochromatycznym ekranem. Wszystko proste w obsłudze i ergonomiczne, chociaż wygląda już raczej średnio, ale od razu też dodam, że po liftingu w tej kwestii było znacznie lepiej, a wersje FR i Cupra mają prawie zawsze bogate wyposażenie. Możemy spotkać na przykład duży kolorowy wyświetlacz czy sportowe fotele z Alcantary. Jakość materiałów raczej nie zachwyca, ale z drugiej strony nie widać też tutaj zużycia, a jest to w końcu już 11-letnie auto. Podłokietnika tutaj nie znajdziemy i w żadnej wersji nie jest to wyposażenie standardowe, ale w tym miejscu mamy dwa praktyczne uchwyty na kubek, złącze AUX i kilka przycisków. Jedno, które mnie bardziej zaskoczyło, to umieszczenie tutaj sterowania lusterkami.
Tutaj kolejny uchwyt na kubek oraz praktyczna półka. Fajne zastosowanie na przykład na drobne czy telefon. Zegary przejawiają sportowy charakter, są zatopione w tunelach, a w centralnej części znajduje się obrotomierz, podświetlone na biało z czerwonymi wskazówkami, a jakże inaczej. Kierownica z tworzywa, no niezbyt przyjemna, ale też od razu dodaję, że można spotkać skórzaną, wielofunkcyjną, znacznie ładniejszą i przyjemniejszą w dotyku. Schowek pasażera, no niezbyt pojemny, bez żadnych bajerów. Regulacja fotela standardowa, to znaczy przód, tył oraz w górę i w dół przy użyciu pompki, a pokrętłem regulujemy sobie oparcie. Jeśli chodzi o miejsce, no w moim przypadku go nie brakuje, mogę sobie spokojnie tutaj zasiąść ze sporym zapasem nad głową. W drzwiach także mamy schowek, ale no 1,5 litrowej butelki na pewno tam nie wciśniemy. Zobaczmy do tyłu. Podobają mi się bardzo chromowane klamki, zarówno z przodu, jak i z tyłu je zobaczymy. Mamy także kieszeń na fotelu. Tunel jest dosyć szeroki, więc jak ktoś się rozsiądzie na środku, no to nie będzie mu specjalnie przyjemnie. W ogóle to myślę, że wygodnie będą tu siedzieć albo trójka dzieci, albo dwójka dorosłych. Nad głową, no ja jeszcze troszkę zapasu mam, ale niespecjalnie dużo. Nie czarujmy się, ja koszykarzem nie jestem i wiem, że krążą pewne plotki na temat mojego wzrostu. Potwierdzam, mam 177 cm. Przyznaję się, że tam, gdzie mówiłem, że mam około 1,80 m, to te odcinki, co byłem pewien, że będzie oglądać moja dziewczyna. Ale wracając do tematu. No, miejsca powiedzmy, że jak dla mnie jest wystarczające, jak będziesz miał te prawdziwe 1,80 m, no to już będzie zagrożenie, że dotkniesz głową sufitu. Bajerów tutaj wielu nie ma. Kanapa jest składana, no jest dosyć spory uskok do bagażnika, do którego właśnie teraz zaglądamy. Bagażnik ma 341 litrów, czyli niezbyt dużo. Otwierany jest w ten ciekawy sposób przy użyciu znaczka, chociaż ten mechanizm no, jest już teraz bardzo znany, ale jest też znany z tego, że się często zacina w takiej pozycji. Do tego bagażnik jest dosyć głęboki. Nie ma tutaj specjalnych bajerów. Znajdziemy ewentualnie tutaj taką półeczkę, schowek z siatką elastyczną. Zobaczmy teraz, jak wypadnie w teście walizek. O. Takie sprytne ułożenie dzisiaj wymyśliłem, ale niestety tej najmniejszej walizki no, w żaden sposób nie udało mi się tutaj zmieścić, chociaż rezultat i tak jest zadowalający. Czas sprawdzić, czy jazda też jest zadowalająca.
Jest takie przekonanie, że Leon jako ten o sportowym charakterze w grupie ma bardzo twarde zawieszenie. Ja jednak jeżdżę tym samochodem i myślę, że obawy o to, że powylatują nam plomby z zębów na dziurawych drogach, są zupełnie nieuzasadnione. Może tak być, jeśli zdecydujemy się na jedną z topowych wersji, czyli FR albo Cupra. Tam nie dość, że mamy mocniejsze silniki, to jeszcze zarówno zawieszenie, jak i wyposażenie przejawiają sportowy charakter. Ja jednak testuję egzemplarz z silnikiem 1.6 o mocy 102 koni mechanicznych, który również jest bardzo popularny, głównie ze względu na swoją niezawodność i chętną współpracę z LPG. Nie jest on niestety zbyt dynamiczny. Do 100 km na godzinę przyspiesza w 11,7 sekundy. Jest przy tym bardzo głośny, bo wymaga to jazdy na wysokich obrotach. Skoro już o tym mówimy, czas na test wyciszenia wnętrza. Decybelomierz 90 km na godzinę oraz gładka, sprawdzona droga. Jedziemy oczywiście na ostatnim biegu. Czas na pomiar. Osiągnięty wynik to prawie 63 decybele. Jednak na obronę Leona muszę powiedzieć, że najwięcej hałasu wytwarza i tak roztopiony na drogach śnieg. Mimo wszystko w tym egzemplarzu także czuć, że zawieszenie jest dość sztywno zestrojone. Złożone z kolumn MacPhersona z przodu oraz wielowahaczy z tyłu. To w połączeniu z precyzyjnym układem kierowniczym sprawia, że chcemy pewnie, odważnie wchodzić w zakręty. I w ogóle muszę przyznać, że jazda Leonem nawet z takim silnikiem 1.6 jest naprawdę przyjemna. Wyobraźcie sobie tylko, co się musi dziać, kiedy kierujemy Cuprą i mamy 265 koni mechanicznych pod maską. W tych topowych wersjach, czyli FR i Cupra, znajdziemy także bardzo wygodne sportowe albo nawet kubełkowe fotele. W tej wersji są one wygodne, ale co najwyżej poprawne. Jeśli chodzi o widoczność, też tutaj nie mam specjalnych zastrzeżeń. Szyba z tyłu co prawda nie jest zbyt duża, ale wszystko dobrze widać. Ceny Leona drugiej generacji na Otomoto wahają się pomiędzy 12 a nawet 55 tysięcy złotych. To za Cuprę w wersji limitowanej R. W ogóle mówi się, że Leon to taka tańsza alternatywa dla Golfa, ale co do tego nie byłbym taki pewien. Zresztą możecie sprawdzić sami, wystarczy, że klikniecie w prawym górnym rogu właśnie teraz i sprawdzicie pełną listę ogłoszeń. Leon kojarzy się głównie z szybką jazdą i emocjami, ale jego gama silnikowa jest na tyle szeroka, że znajdzie się w niej zarówno coś dla fanów mocnych wrażeń, jak i dla tych, którym się nigdy nie spieszy. Są to oczywiście jednostki znane z aut grupy VAG. Znajdziemy tutaj silniki benzynowe o pojemnościach od 1.2 do 2.0 i mocach od 85 do 265 koni mechanicznych. Są to jednostki zarówno wolnosące, jak i doładowane.
Najrozsądniejsza wydaje się jednostka 1.6 MPI, którą testuję. Jest to klasyczny, prosty w budowie i naprawie silnik. Przy okazji sprawdźmy, jak wypadł w naszym teście spalania. Sprawdzamy na trasie, na autostradzie oraz w mieście. Szukając mocniejszej odmiany, warto zwrócić uwagę na dwulitrową jednostkę FSI o mocy 150 koni mechanicznych z wtryskiem bezpośrednim, ale nadal wolnossącą. Fani szybkiej jazdy na pewno zwrócą uwagę na silniki dla wersji FR oraz Cupra o oznaczeniach TFSI i TSI, generujące moc od 185 aż do 265 koni mechanicznych. Najsłabsze opinie wśród użytkowników zbiera za słaba jednostka 1.4 MPI oraz 1.4 i 1.8 TSI, które zasłynęły częstymi awariami łańcucha rozrządu, tłoków czy napinacza rozrządu. W ogóle o awaryjności silników o oznaczeniu TSI krążą skrajnie różne opinie, które już urosły do rangi legendy. Więc ciężko ocenić, kto tak naprawdę ma rację. Na pewno przy zakupie tych silników trzeba być uważnym, a podczas eksploatacji wyjątkowo troskliwym dla tych jednostek. Wśród diesli także spotkamy znane jednostki. Tutaj pojemności 1.6, 1.9 oraz 2.0, a zakres mocy od 90 do 170 koni mechanicznych. Jeśli szukamy auta z przeznaczeniem na trasę, to na pewno warto zwrócić uwagę na 1.6 TDI oraz na znany i lubiany niezawodny 1.9 TDI, który z pewnością zasługuje także na złośliwe miano klekota, gdyż nie pracuje zbyt kulturalnie. Decydując się na 2.0 TDI, na pewno lepiej wybrać te zasilane systemem Common Rail. Te zasilane pompowtryskami miewają problemy z pompą oleju, pękającą głowicą czy właśnie z wtryskami. Poza wcześniej wymienionymi Leon nie ma większych problemów. Zdarzają się usterki zamka bagażnika, nierówna praca silnika 1.6 MPI czy oprogramowania automatycznej skrzyni biegów DSG. Dodatkowo twarde zawieszenie w topowych wersjach słabo znosi wyboiste drogi, ale jego naprawa jest stosunkowo tania. W ogóle naprawa i serwis Leona nie powinna być trudna, gdyż przez popularność grupy VAG w Polsce jest sporo specjalistów i mechaników od tych marek. Teraz spójrzmy na tabelę kosztów związanych z przeglądem zerowym oraz tabelę kosztów związanych z poważniejszymi naprawami mechanicznymi i blacharskimi. To w przypadku, gdy będziemy mieli większego pecha. Czas na krótkie podsumowanie naszego testu. Na początek 3 plusy. Po pierwsze, Leona się świetnie prowadzi. Po drugie, wersje specjalne FR i Cupra, czyli rasowe hot hatche dla fanów szybkiej jazdy. I po trzecie, ciekawy design, który do dzisiaj przyciąga wzrok. Trzy minusy. Po pierwsze, jakość zastosowanych materiałów odstaje od bliźniaczych modeli koncernu. Po drugie, niezbyt pojemny bagażnik. Jak na tą klasę mogłoby być tutaj lepiej. I po trzecie, wycieraczki. Wyglądają ciekawie, ale przy intensywnych opadach śniegu mogą sprawiać problemy.
A ja już tradycyjnie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, napisania swojej opinii w komentarzach oraz zasubskrybowania kanału. Widzimy się oczywiście w następnym odcinku już za tydzień.